Horoskop astrologiczny, moi kochani, na maj dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Witam Was serdecznie, moje drogie wodniki, panowie wodniki, panie oczywiście, mógłbym powiedzieć odwrotnie, wodniczki i panowie wodniki. Jeszcze raz dzień dobry. Moi drodzy, w horoskopie, jak powiedziałem, astrologicznym, czyli opartym na planetach, aspektach, na kosmogramie, na tym tańcu planet, który codziennie odbywa się nad naszymi głowami. Moi kochani, nie jest to horoskop oczywiście związany z tarotem, z Lenormand, z systemami karcianymi, tylko właśnie z astrologią, więc taki dla Was na tym kanale mam dzisiaj horoskop. Moi drodzy, te osoby, które mnie oglądały, to wiedzą, a osoby, które są nowe, nie wiedzą, że omawiam tylko horoskop, tylko aspekty życia, które są ważne, które będą miały jakiekolwiek odzwierciedlenie w życiu, a nie tylko po prostu hipotetyczne. To, co horoskop pokazuje, to, na co będziemy miały wpływ, kochani, i to, co pokazuje oczywiście kosmogram, no, czyli kosmogram, horoskop to samo. Ten wykres, to się nazywa kosmogram, jakbyście nie wiedziały, nie wiedzieli, że horoskop tutaj, to co widzicie, to co macie narysowane, to jest horoskop, ale inną nazwę to ma właśnie kosmogram. Moi drodzy, i właśnie chciałbym się odnieść tylko do spraw, które są tutaj widoczne, które nam kosmogram pokazuje, a rzeczy, aspekty, wydarzenia, zdarzenia, które nas będą dotykały bardzo słabo albo w ogóle, nie ma sensu tego mówić, bo albo tego nie odczujecie, albo nie będziecie miały na to żadnego wpływu. Moi kochani, zaczynamy. Dzisiaj taka dosyć, można powiedzieć, surowa aranżacja, moi kochani, też mój strój taki jest, delikatnie mówiąc, inny. No dzisiaj jestem na działce, niestety w domu trwa delikatny remont, więc nie mogę tam nagrywać, bo jest, delikatnie mówiąc, wielki jeden rozgardiaż, więc nagrywam tutaj dzisiaj, ale myślę, że nie będzie żadnego problemu. Moi kochani, zaczynamy. Oczywiście to jest to horoskop na znak wschodzący wodnika, tak? Czyli ascendent ustawiamy na wodnika. Moi drodzy, najważniejsze można powiedzieć, najważniejsza sprawa to będzie waszym stanem posiadania, jeżeli chodzi o maj dla wodników. Muszę wam powiedzieć, że to jest coś fajnego. Drogie wodniki, wodniczki, tutaj powiem szczerze, dwa światła, Słońce i Księżyc, na pewno dają pewnego rodzaju przeświadczenie o tym, że będzie to ważny aspekt waszego życia. Stan posiadania, czyli to, co posiadacie, to, co macie w kieszeniach pieniądze, na kontach, kosztowności, biżuteria, nie wiem, dolary, waluta i tak dalej, ale samochody, ale nie dotyczy, co moi drodzy, nieruchomości. Stan posiadania, który macie. I teraz tak, dwa światła i do tego Saturn. No ktoś powie, że Saturn w takim domu horoskopowym, no to tragedia. Duży malefik, no to jeszcze duża strata. Moi kochani, ale Saturn, oczywiście tak, w gazetowej astrologii można by go uznawać, że on tam będzie hamował, to nie będzie dawał wam możliwości rozwoju, jeżeli chodzi o stan posiadania. Jednak w tym waszym horoskopie Saturn jest pozytywnie z dwóch stron aspektowany właśnie pozytywnie, czyli w trygonie do węzła północnego, południowego, księżycowego, czyli moi drodzy, węzeł księżycowy południowy oznacza, że naszą przeszłość, to co było, też wpływy karmiczne, ale zaszłości, z którymi musimy sobie radzić.
I one są czasami trudne, żeby sobie z nimi poradzić. I tutaj mamy trygon, pozytywny aspekt, czyli tak jakby sytuacja się delikatnie mówiąc stabilizowała związana z tą przeszłością, więc negatywne wpływy przeszłości mogą już na nas delikatnie mówiąc przestać powoli wpływać. No i moi drodzy, drugi pozytywny aspekt, sekstyl z Wenus. Wenus, kochani, planeta beneficzna, pozytywna, optymistyczna, pieniężna, moi kochani, taka planeta, która daje pieniędzy, daje obfitość, wyrównuje straty z zyskami spokojnie, moi kochani. I tutaj aspekt sekstylu do Saturna mówi o tym, że wasze finanse w miesiącu maju ulegną na dłuższy okres stabilizacji, moi kochani. Stabilizacji, czyli będzie to czas, w którym warto zająć się tymi sprawami stanu posiadania, bo możecie fajnie sobie wykreować najbliższą przyszłość tak, żeby ona nie była, żeby nie było kłopotów z pieniędzmi, kłopotów z myśleniem o pieniądzach, z wydatkach, inwestycjach i tak dalej. Będziecie mieli tych pieniędzy pod dostatkiem, tym bardziej będą one stabilne. Super czas dla wodników, jeżeli chodzi o stan posiadania, muszę Wam powiedzieć, jesteście na bardzo wygranej pozycji. Wprawdzie mam tutaj, moi kochani, Neptuna. Mam, jest tutaj Neptun. Jest tutaj Neptun, moi drodzy, i to jeszcze negatywnie aspektowany, bym powiedział, przez Marsa. Mars to planeta maleficzna, trudna, wojownicza, to jest taki wojownik, który walczy, który chce coś Wam zabrać. No i a Neptun to wiecie, to planeta taka delikatna odpałów, nie? Takich delikatnych, wiecie, wszystko za mgłą, wszystko na rauszu, tak jakby się zachowujemy, nie widzimy tej prawdy. Więc jeżeli ten stan swojego posiadania, moje drogie wodniki, wodniczki, poprawicie i będzie już wszystko stabilnie, no to słuchajcie, nie gramy w żadne gry, nie tracimy na rozrywki, nie tracimy na jakieś podejrzane romanse. Z tego powodu, że Mars w piątym domu horoskopowym to jest zabawa, to jest, słuchajcie, romans, to są gry różnego rodzaju. Nie idźcie w tym kierunku, moi kochani, ponieważ jeżeli tak zaczniecie działać w maju, to jesteście na straconej pozycji. Więc w maju, moi drodzy, spokój. W maju bez romansów, bez hazardu, bez jakiegoś dzikiego seksu, nie wiadomo z kim. I po prostu trzymamy się pewnych swoich zasad, które nie pozwolą nam na straty. Nie wolno Wam tracić pieniędzy w maju na takie różne rozprawy rozrywkowe, bo to przyniesie tylko i wyłącznie, moje drogie wodniki, stratę. Więc uwaga, ostrożnie, w tym kierunku nie idziemy, to jest ostrzeżenie. Moi kochani, następny dom horoskopowy, który tutaj się nam tak dosyć mocno objawia, to jest dom horoskopowy trzeci. A co może być dom horoskopowy? Co może oznaczać nam w maju dom horoskopowy trzeci? No w Polsce maj się kojarzy z majówkami, czyli w końcu z wiosennymi wyjazdami, plener, rower, słuchajcie, majówka, nie wiem, góry, morze, też teraz wiecie, wyjazdy zagraniczne i tak dalej, ale są to przeważnie wyjazdy krótkie, no bo nie jest to okres wakacyjny, tylko majówkowy, czyli krótkie wyjazdy.
Dwu-, trzy tygodniowe, możemy sobie takie, jak kogoś stać, to sobie po prostu leci, jedzie, nie wiem. I co dla wodników w maju? Dobry okres na tego rodzaju, kochani, planowanie, z tego powodu, że mamy tutaj Jowisza. Jowisz, planeta szczęścia, duży benefik, planeta, która daje obfitość, planeta, która daje nieoczekiwane, nagłe, duże, ogromne szczęście. Udane wyjazdy majowe, majówki możecie spokojnie planować. Jesteście, drogie wodniki, na bardzo dobrej pozycji, aby wszystko się pięknie i fajnie zakończyło. Do tej energii Wam doda Eris, no byście się zdziwiły, jak ktoś zna się trochę na astrologii, <clears throat> pojmuje, o co chodzi Eris, no to siostra bliźniacza Marsa, no to słuchajcie, no to jak? Eris, bogini waśni, niezgody, to na tych wyjazdach będzie jakaś kłótnie, będą jakieś konflikty i tak dalej. Kochani, nie, jesteście w błędzie. Eris czasami się nam inaczej kreuje w horoskopie. Jeżeli jest, bo wiadomo, że czasami mamy sytuację, w której chcemy kogoś opierniczyć, za przeproszeniem, komuś coś powiedzieć, ale Eris też czasami może coś takiego nam u nas wywołać, jeżeli działamy, nie, jeżeli skutek ma być pozytywny. Pozytywny, ponieważ trzeba komuś coś powiedzieć tak dosadnie, żeby ktoś zrozumiał, bo akurat ma w tej chwili jakieś zaniki, delikatnie można powiedzieć, pojmowania rzeczywistości. I tutaj ta Eris jest, słuchajcie, w aspekcie z Marsem. No kurczę, no dobra, ale w jakim? No tylko nie w złym, bo będą kłótnie. No nie, właśnie w dobrym, bo jest w sekstylu. Więc moi kochani, jeżeli Mars jest w sekstylu z Eris, oznacza to, że będą te planety jakby dwoje łączyło, to rodzeństwo będzie łączyło siły i dawało do nas pozytywnej, ciepłej energii, no może nie ciepłej, źle powiedziałem, energii takiej do działania, takiej sportowej, energii takiej wpływającej na to, żebyśmy te krótkie wyjazdy sobie fajnie spędzili, czyli aktywny wypoczynek, moi kochani. Więc polecam rower, spacery, bieganie, jakieś wypady długie w góry czy nad morze, plażami, kilometry, chodzenie. To jakby horoskop mówi o takiej rodzaju wypoczynku, więc tak Wam tutaj preferuję, moi kochani. To będzie dla Was na pewno, na pewno, drogie wodniki, miłe, to będą miłe wspomnienia. Dobra. To już wszystko sobie tutaj wiemy, moi kochani, i wchodzimy do domu horoskopowego czwartego, który też tutaj jest zaznaczony, bo z tego powodu, że w tym domu mamy Urana i Wenus. A dom horoskopowy czwarty, moi kochani, to jest rodzina. Tutaj, gdzie mieszkamy, bezpieczeństwo, tu, gdzie się czujemy najlepiej. Wenus w tym domu, czyli planeta beneficzna, fajna, pogodna planeta uśmiechnięta, planeta dająca piękno, poczucie takiej, jakby można powiedzieć, dbania o wizerunek i tak dalej, w ogóle o wizerunek rodziny, można powiedzieć, będzie wszystko fajnie, ale miejcie na uwadze jedną rzecz, że ona nawet nie jest źle aspektowana, ponieważ Wenus jest w sekstylu i z Księżycem, i z Saturnem, czyli emocje pozytywne jak bardziej. Saturn w sekstylu z Wenus będzie stabilizował sytuację rodzinną, więc moi kochani, w tej rodzinie się może nic, znaczy nie będzie się ogólnie nic złego działo. Widać, że możecie tutaj być o tę kwestię spokojni, spokojne, ale dlatego tutaj mamy aspekt, dlatego mamy tutaj zaznaczony ten ten dom horoskopowy i tą Wenus, ponieważ mamy kwadraturę do Lilith w siódmym domu horoskopowym. Lilith to jest pierwsza żona Adama. To jest demonik, demon, wściekły demon, głównie demon zazdrości. On tak jest uznawany w astrologii. Pierwsza żona Adama dlatego od niego odeszła, ponieważ nie czuła się komfortowo przy Adamie, ponieważ on był głową jakby rodziny, a jej kazali tylko rodzić dzieci i właściwie żadnego nie miała zdania, słowa do powiedzenia. To się wściekła, uciekła, kochani, i potem rodziła setkami te demony, te dzieciaki, zjadała je, tam to szaleństwo jakieś. Dobra, mniejsza z tym, nie jest to kanał o mitologii, moi kochani. No i ta Lilith w astrologii, ja ją uważam, że to jest taka bogini, taki demon wściekłości, zazdrości, że jeżeli czegoś nie dostanie, to się wścieka, to takim żądza, taką żądza zemsty, takiego wścibstwa i tak dalej. I tutaj ta Lilith się wam aspektuje wam kwadraturą do tego, moi kochani, do tej Wenus w tym domu rodzinnym, czyli domu horoskopowym czwartym. Co to może oznaczać? Oznaczać to może, że ten spokój, ta sielska atmosfera będzie przez tą Lilith zakłócona. Ktoś z rodziny, niestety, jak to się mówi, brzydko mówiąc, może zbiesić, może coś wymyślać, może być jakimś takim czarnym koniem, ale w negatywnym słowa znaczeniu, czyli może generować jakieś w rodzinie kłótnie. I tutaj musicie mieć na to baczną uwagę, aby, jakby można powiedzieć, jak już teraz to wiecie, w zarodku zdusić te niepokoje, które mogą się jednak w tej rodzinie pojawiać, pomimo sielskiej, naprawdę dobrej atmosfery. Starajcie się, to jak horoskop jakby właśnie pokazuje teraz, że starajcie się to szybko wyłapać, szybko jakby wykluczyć tą czarną owcę, która gdzieś tam się czai i może taki zamęt w tym sprawach rodzinnych Wam przynosić, moi kochani. Także tak to wygląda, ale może to dotyczyć też głównie spraw partnerskich, bo ta Lilith jest słuchajcie, w domu horoskopowym siódmym, czyli partnerstwo. To ktoś, być może wasz partner czy partnerka będzie bardzo zły, że wy ze swoją rodziną czy z jej rodziną jesteście w lepszych stosunkach niż on z wami. Więc miejcie to na uwadze, że coś takiego może być. W tym kierunku bardziej bym popatrzył, w tym kierunku, moi kochani. No i jeszcze co to? No i tutaj byśmy mieli, moi kochani, wszystko, można powiedzieć, jeszcze coś jedną sprawę. Dom horoskopowy 12, moi drodzy, Pluton. No Pluton to planeta taka plugastwa, to jest Bóg, Pluton to jest Bóg. To jest rzymski, Pluton to jest po rzymsku, po grecku Hades, z greckiego Bóg, znaczy się rzymski Bóg podziemi to jest Pluton, grecki to jest Hades i to jest Bóg tych zmarłych, tego co jest pod ziemią, tego plugastwa, takiego, tego okultyzmu ciemnej, takich ukrytych wrogów, moi kochani. Na szczęście ten Pluton, moi drodzy, jest tutaj w sekstylu do Słońca, czyli, moi drodzy, w sekstyl pozytywny aspekt. Można powiedzieć, że i dom horoskopowy 12, oj, to trudny dom, dom, który daje taki, to jest, ja uważam, że dom, no dom upadający to na pewno, ale spadowy dom wszelkiego rodzaju ścieków z całego horoskopu, które tam wpływają, wszystkiego, co się niedobrego dzieje w każdym aspekcie waszego życia. To jest dom ukrytych wrogów, dom takich strachów, dom Ciemnych szpitali, słuchajcie, takiego czegoś, co się nam kojarzy z takim, z czymś z takim wstrętnym, ale dom też, słuchajcie, pewnego rodzaju naszych przemian duchowych, takiego czegoś, że musimy się bardziej skupić na sprawach duchowych, a nie na materialnych, więc ten Pluton tutaj, na szczęście jest w sekstylu do Słońca, może nas pozytywnie zmienić duchowo, abyśmy bardziej, byście, wy wodniczki, wodniki, bardziej się spojrzeli na sprawę duchową, sprawę swojego wnętrza, czy na pewno wszystko tam jest w porządku, czy nie wychodzi z waszego wnętrza czasami jakaś trudna, ciężka energia, niezbyt miła dla innych. Zastanówcie się nad tym, moi drogie wodniki. Ogólnie horoskop na maj jest świetny. Moi drodzy, dzięki, że ze mną jesteście. Oczywiście lajki, oczywiście komentarze, oczywiście subskrypcje. Ten dzwoneczek musi być na czarno, dzwoniący, to jest pozytywna subskrypcja. Bardzo Wam za to, moi kochani, dziękuję. Dużo szczęścia w tym maju, udanych wyjazdów, pozytywnych dni, ciepłych, słońca dużo, aby ta rodzina też była z Wami szczęśliwa i Wy z rodziną. No i kochani, szalejcie, szalejcie i bawcie się dobrze w tym maju, w tym wiosennym, ciepłym czasie odnowy duchowej. Cześć, trzymajcie się, do następnego filmu. Hej wodnik!